No cześć, witam Was moi drodzy. Przed nami weekendowe odcinki, a na tym dzisiejszym nie będzie ani zdrapki za 2, ani za 20 zł. Dalej niestety swoje, więc podrapiemy 5 zdrapek za 10, 5 zdrapek za 5 i krzyżówkę za 3 zł. Także wkład 78 zł. Krzyżówka z numerem 87. Zdrapki za 5 zł przedstawiają się tak. Mamy owocowe 8, mamy żabkę szczęścia, mamy I Love Neon Cash. Tu numerek 30 i tu tak samo. Mamy podkowę szczęścia z 31 i z 34 rajska kasa. Wszystko tak w połowie paczek widzę, bo wybierałem. Mamy za dyszkę górę kasy z 19, z szóstką to jest zdrapkowy cash, super bonus ósemką, mega pensja z piątką i świąteczny kalendarz. Poprosiłem o wybranie panią z kolektory i mamy numerek 14. Ostatnio naprawdę premierka wyśmienita, więc mam nadzieję, że w kolejnych sztukach również tutaj posypią się gwiazdki. No to zaczynamy. No to zacznijmy sobie od krzyżówki, później będziemy drapać na przemian zdrapkę za 5 i za 10. O, jaki początek. AE. Dwie takie dobre literki. A założę się, że ich będzie najmniej. <laughs> To też jest tak wszystko poustawiane, żeby nie było za łatwo. Literka E tutaj, tutaj. Tu mamy odwet, pad. Tutaj nogat i to raczej wszystko. No widzicie, jak tego jest mało, nie? O, Y. Dobra, tyle. No o, chyba też jest tutaj nie za dużo. Ale to są takie no literki dobre, więc no nadzieja jest na wygranie. Na zwrot, bo tutaj, żeby coś wygrać to. <laughs> Okej, drugi rządek. Literka K i C. Tu mamy C, tu mamy K. Gdzieś tu jeszcze tak mamy literkę K i chyba tyle. Nie, jest jeszcze ocet. O, prawie się utworzył. A tu było jeszcze O. Wszystko tak? Dobrze. Najwyżej się znajdzie. MG. No i co? Mamy tutaj, tutaj. Jest fotograf. Tu mamy EMU. No. Kolejny zestaw UB. UB, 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 M. O, już na tym etapie wyraz, kurczę. Tu się zadzieje dzisiaj. Mamy bon. Tutaj był biskupiec i też to raczej wszystko.
F, V. No V tu potrzebne jak dziura w moście. Fotografa mamy tak. I to raczej też wszystko. Dobrze, ostatnia po tej stronie to R. Fotograf, dokładamy R i raczej wszystko. Dobrze, ostatnia linia. PD. PDO mamy PAD. Jest drugi wyraz, bardzo ładnie. Mamy U do trzeci, jest zwrot. Moi drodzy, krzyżówki się zaczęły przebudzać. Aż ciężko uwierzyć. Podlasie, tu mamy opis. Tu było jeszcze P w optyku i to raczej tyle. Tak, dobrze wszystko patrzę? Chyba tak. W I. Odwet, biskupiec. Tu mamy to, mini. Tu jest I, I, I. O, i tu mamy jeszcze. No dobra, także ostatnia literka decydująca. Czy jeszcze coś się trafi? Z. No nic się więcej nie trafi, ale 3 zł warte odnotowania, naprawdę. A to był nogat jeszcze. O. Dobra, sprawdzamy, czy nic nie pominąłem. Powinno być B. No i się zgadza. Gdzieś te kontrolne dalsze, tak. No, to mamy 3 zł na początek. No naprawdę, jak na krzyżówkę, to ja jestem zadowolony. <laughs> Dobrze, owocowa ósemka. Szukamy tytułowej ósemki. Jest ósemka, wow, druga z rzędu wygrana zdrapka. I mamy zabójcze 5 zł. Dobrze, drapmy sobie na przemian, czyli teraz coś za dyszkę. I jest to góra kasy, numerek 19. Zobaczymy, czy będzie też szczęśliwa jak te poprzednie. 35, 32, 27, 29, 13. No to kolejna linia, o to już niedaleko. 4, 6, 11, dalej 26, 17, 45, 21, 39 nie ma. No i ostatnie liczby. O, jest 19. No niesamowite, trzecia z rzędu wygrana zdrapka. Znowu się coś zaczyna przebudzać to wszystko. Mam nadzieję, że na dłużej. Co my tu mamy jakieś kontrolne? Tak, U wystarczy, więc wiadomo, że to będzie dyszka. No i elegancko. Drapiemy dalej. Żabka szczęścia, numerek 30.
I co mamy? 14, 8, 22, 15, 28 i druga linia. Oj, <laughs> chciałem powiedzieć, że obawiam się, że kolejna zdrapka już będzie pusta, a tu mamy trafienie. Ja nie wierzę. Patrzcie, jak to się zaczyna. No, mamy wygraną. Jest to 20 zł. Łocie, panie. No niesamowite. Jest 20 zł. Super. Patrzcie, jaki draping dzisiaj. No luks normalnie. Mam nadzieję, że kolejne zdrapki też tak dopiszą. To by dopiero była heca. Dobra. Zdrapkowy cash. 19, 43, 22, 28 i 18. No zobaczymy, aż normalnie jestem ciekaw. 59, 47, 38, 41, 48. No, mamy ósemki. Na końcu tych ósemek będzie dużo, czy tak, czy dziewiątki też tak to działa. 27, 26, 57 nie ma. 43. Moi drodzy, kolejna wygrana zdrapka. I 43 mamy drugą wygraną. Ale trzymali w niepewności do końca. Ja nie mogę. I 3 dychy. Moi drodzy, no piękny odcinek. Prawie już mamy zwrot, <laughs> znaczy wkład odzyskany. 3 dychy, no pięknie. Ach. Dobra, zobaczmy, co będzie dalej. I love non-cash. No, takie koło siebie liczby. 30 osobno. Zobaczymy. 28, 24, 14, 21, 19. <laughs> Moi drodzy, jakim cudem znowu wygrana zdrapa. Piątka jest i chyba tyle zostanie. Dokładnie tak, bo tu już mi się kontrolne odsłoniły BP. No, ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale jest i mnie to bardzo cieszy. Super bonus, chociaż na tą zdrapkę nie ma mocnych, więc... No, ale jak tak idzie, to może i dolarek się nam tutaj pokaże dzisiaj, bo tego szukamy. Dolarka bądź sztabki złota.
Plik klucz, koniczyna, gwiazda, korona i ostatnie dwa punkty. No niestety super bonus przerwał tą niesamowitą passę i mamy pierwszą przegraną zdrapkę. Dobrze, dalej drapiemy. Podkowa szczęścia 54, 38, 22, 37. Trzynastki nie mamy, szesnastki nie mamy, 21 blisko, 48 nie ma, 43 nie ma, 18 i 45. No, druga przegrana. Aż dziwnie to wygląda. <laughs> Dobra, mega pensja przed nami, numerek 5. I mamy tak 6, 31, 19, 46 i 25. Nie wiem, czy mamy plus, czy nie. Chyba jeszcze nie. Mimo wszystko. <laughs> Ale naprawdę miło, jak tak coś wpada. Dobra, pierwsza linia bez wygranych. Dalej mamy 8, 16, 17, 48, 33 nie mamy. 4, 2, 14, 18 oraz 9 też nic nie ma takiego. No i kończymy. 29, 24, no i znowu pusto. To się passa przerwała. <laughs> Dobra, nic się nie poradzi. Dwie ostatnie zdrapki, czyli rajska kasa i kalendarz. Tutaj tak wakacyjnie, a tutaj tak świątecznie. Jest palma, a pod palmą 5 złotych. No i dokładamy do naszych wygranych i szukamy teraz gwiazdek, numerek 14 kalendarza. No, zobaczymy. Poprosiłem o wybranie panią. Jak ma taką rękę, to trzeba z tego korzystać. Choinka. No, mogłoby naprawdę mnożyć razy 2. Byłoby sympatyczniej. No, chociażby wtedy była rzadko widziana, bo to tak działa niestety. Dobrze, stroik. Tutaj mamy kożuch oraz aniołka. Przez dalsze numerki skrzat, świeca, piernik i ostatnie tutaj punkty bęben, szyszki, rękawica, trąbka, skarpeta, ciuchcia oraz dzwon. I jeszcze mamy bonusy.
Dziadek do orzechów, a w prezencie mamy tak 1300, 20, 100, 1000 i 20, czyli zdrapkę mamy przegraną. No i moi drodzy, kolejny pozytywny odcinek za nami. Rzadka sytuacja, bo większość zdrapek wygrana, a jeszcze rzadsza taka, że na wkład 78 mamy dokładnie tyle samo zwrotu. 30 zł dla przypomnienia zdrapkowy cash, 10 zł góra kasy tutaj pod liczbą 19. Mamy piękną wygraną w żabce dwie dyszki, czyli jest 60. Piątka tutaj, piątka tutaj 70, piątka tutaj 75 i 3 zł w krzyżówce 78. No i na jutrzejszy odcinek idealnie, jak znalazł będzie. Wprawdzie już zdrapki zakupione, ale no liczy się, że się dużo zwróciło. Mam mega linię, więc mam nadzieję, że też się tutaj popiszą, tak jak te dzisiejsze zdrapki. Także do zobaczenia. Cześć!